Dziś zdałam sobie sprawę, że jestem uzależniona od cukru. Ciastka, ciasteczka. Po prostu je bardzo lubię. Niestety sprawiają, że czuję się po nich bardzo źle. Musiałam iść wcześniej spać i nie mogłam wstać. A obudziłam się z ciężką głową i ciężkimi myślami. Zdałam sobie też sprawę, że takie sytuacje mają często miejsce po właśnie imprezach, gdzie są torty, gdzie są ciasta i gdzie jem dużo cukru. Więc wydaje mi się, że to, jak się czujemy, ma duży związek z tym, co jemy. Kiedy tego cukru w naszej diecie jest dużo, w moim przypadku sprawia, że nic mi się nie chce. Muszę chodzić wcześniej spać i nie mogę wstać. Że mam bardzo, bardzo niefajne myśli rano, bardzo negatywne. Challenge zero cukru przez następne 4 tygodnie i zobaczymy, co się stanie z moim ciałem i z moim umysłem, z moim takim nastawieniem psychicznym, ale także z fizycznością mojego ciała. Zapraszam. Finał w moje urodziny, czyli już za miesiąc.